Hey, yo, Desert, what's up?
Dobra, próba 17, 19 minut, no więc teraz serio już na laście. Jak nie wyjdzie, no to wrzucę tą szesnastkę, ale szesnastka zjebana, no więc jeszcze jedna dalej. A, ogólnie dzisiaj nic tu nie pisałem, no więc wszystko lecę z głowy i próbuję coś tu skręcić na kolanie. Coś próbuję tutaj z rymem coś podziałać, ale średnio idzie dalej. Niby praktykuję to już trochę, ale to dalej za mało, żeby... O nie, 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 no właśnie tak, że się wypierdalam z rymu, no i wszystko się rozpierdala, jak? A jak? Nie powinno to tak być, no ale jakoś coś próbuję, żeby było lepiej i może jeszcze będzie, jeszcze kilka dni i mam nadzieję, że będzie, o. Ogólnie dobra, teraz, o, bo to jest to wyciszenie, to mogę szybko powiedzieć, że nie, no nie będziemy przez 4 dni, więc no jeszcze będą teraz przez 4 dni zjebane pewnie, bo to nagram na szybko, bo wyjeżdżam rano i nagram na szybko cokolwiek, żeby się uploadowało przez 4 dni, żeby był streak nie rozjebany, ale będę praktykować na tym wyjeździe i jak wrócę, to naprawdę powinno być już dobrze. Znaczy, może nie dobrze, ale lepiej niż to, co jest teraz, no ale co? Uff. Teraz trzeba jeszcze coś nawinąć, chyba lekki przester wleciał przy tym, jak mi się dmuchnęło. Ho. Dzień był całkiem nawet spoko, nie było tak źle z pracą, nawet roboczo było. W sensie, pracy było dobrze, to się grunt, bo potem będzie luźniej, nie? <laughs> Fuck, kurwa, nie? Dlaczego to nie ma rymu w mojej głowie? O, przepraszam. Będzie lepiej, <laughs> naprawdę. Naprawdę będzie lepiej, naprawdę to pracuję, chciałbym zrobić to lepiej, ale no pomimo, że próbuję, nie wychodzi mi to średnio, na 17 minut mi zostało. To już nawet nie jest freestyle, to już jest gadanie do bitu, no cóż, taki przypał. Ach, i tak dziękuję. Za co ja dziękuję? No nie wiem, jak ktoś tego słucha, to przepraszam, nie dziękuję. No cóż, obiecuję, że będzie lepiej, tak. I to już tyle na dzisiaj, na ten freestyle. Dziękuję, do widzenia. Idę pracować, żeby nie rozjebać sprawy kolejnej żadnej. Dziękuję, yo, siema.